Dzień dobry, gdzie jesteśmy?
Dzień dobry. Jesteśmy w Muzeum Volvo, a właściwie w World of the Volvo.
A właściwie na parkingu.
Właściwie na parkingu.
No ten już do ciężarówki, no ja nie mogę. Można z drugiej strony?
Siadasz?
Ile to jest miejsce?
No, tu jest trzecie fotelu u nas.
To maluch się tu kończy.
No, nie masz tego. To też za kierownicą?
Tak.
Zostałaś driverem?
Spryskiwacze nie działają. Zostałam, no patrz. Umiem już dźwignąć sobie klucz.
Coś na kamerze siądzie i
Gdzie jedziemy? Tu też nie działają spryskiwacze. Co to za ludzie, no. A co to?
Maluchu też nie ma spryskiwacza.
Co to skrzynia?
To jest skrzynia pewnie.
Jaka skrzynia śmieszna, dobrze. Uuu, to jest najfajniejsze.
No.
Co powiesz?
Volvo. Wyobraź sobie, bo...
Będziemy taką podróżować ciężarówką?
Nie jest podłączone. Nie chciałaś.
Nie chciałam i nie chcę. Idziemy se, bo ludzie tam patrzą.
Chodź.
O no.
No ale koło masz, tu są w ogóle te koła kierownicy takie małe.
No.
Jako małe. Hyce, to do Berlingo się nie, to jest duże, ale normalnie masz jeszcze takie jeszcze, nie?
Spoko.
Chodź. To ja mam na X-ach.
To masz na X-ach.
Czyli zamiast tak, to ja mam tak.
I co ja mam teraz zrobić, co?
No i teraz do siebie, to masz wszystko do siebie, no.
Okej. A to co robi? A, to się obraca. O, panie, dobra. A jak ja mam... Nie rozumiem tego.
Idziesz, Marysia, jeszcze raz?
Nie, ja podziękuję.
To od siebie do tyłu. To musisz łódkę otworzyć, prawe w prawo. I do siebie teraz dwa. Nabierasz. Teraz lewy w lewo, prawy w lewo.
Okej, dobra.
Prawy w lewo zamykasz. I teraz dwa do siebie. I trzymasz do góry. Teraz dwa od siebie.
A, ona zablokowana.
I dwa od siebie. I teraz wysyp ten prawy tam chyba w prawo, nie?
Dobra. Ready? Let's. No i co? Zaczyna. Let's. Okej. Ale to było mocne.
To cover.
Dobra, nic nie widzę stąd.
Now let's show 'em how it's done. Co tam?
Robię prawko. Zobaczymy, czy zdam.
Pewnie nie.
Uuu.
Co tam? Jedziecie na akcję?
Tak.
O, on jest ten, zablokowany.
Czekaj.
Jak w starzec.
Powiem ci, że tak upalonej szyby, jaką mamy teraz,
Ale ona jest tłusta, a nie brudna.
jeszcze nigdy nie mieliśmy.
Ona jest tłusta.
Nie.
Z tych oparów z oleju. Będziemy widzieć w ogóle, jak to będzie.
Dzisiaj się wszystko okaże.
Zobaczymy w ogóle, po ile te promy, jak to tam wygląda.
Dojechaliśmy do miejscowości Warbek. To miejsce, gdzie można znaleźć wiele ciekawych historii i połączeń stylów z różnych okresów czasu. Na przykład budynek na wodzie, służący jako sauna i wybudowany w 1904 roku jako połączenie stylu gotyckiego oraz orientalnego, czy też forteca, której najstarsza część jest z XIII wieku, a w której obecnie znajduje się hostel, więc można w nim zatrzymać się na noc.
Armaty, żeby nikt w niej nie strzelał.
Wiem.
Ale ja sobie nie potrafię wyobrazić, wiesz, masz taką armatę, w sumie celownika żadnego nie masz i weź to prój z tego do czegokolwiek.
Nie rób, kochanie, mam tak oplątane te włosy od wiatru, że mnie to boli.
I statek ci płynie, a weź to prój w ten statek. Jaką masz szansę, że trafisz? Tylko powiedział, że to jakaś chińska koparka, bo wszystko ma na odwrót.
Ale ja mam wszystko na odwrót.
No dużo film przecież na JC to.
No wszędzie mają noże.
Ja podziwiam, bo ja nie potrafiłam tymi dwoma rękoma.
Albo mają joysticki.
No, skoordynować ruchów.
Ja miałam ta, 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 ta. I co chwilę na odwrót.
Nie, to wszystko ma naraz. Żeby to działało, to trzeba ma naraz. Joysticki to co ty tam miałeś? No ja jeszcze w koparce mam trochę starsze rozwiązanie, czyli wajchy.
A te górne joysticki to po co były?
No u góry miałeś takie prawo, lewo, żeby poruszać.
Tam jest milion tych wajch takich.
To ten, na środku miałeś to, co się całe ramię i te ramię się dało jeszcze skręcić.
Mhm.
No.
Aha, po prostu stwierdzili, że dla ludzi to będzie już za dużo.
Prawo i lewo. Bo da się...
Aha, że można koparką całą i ramieniem.
Można się koparką obrócić, a możesz, wiesz, mieć koparkę w tą stronę, a ramię tak.
Aha.
I tak sobie. Dobra.
I co? Możemy?
No ja zapytałem, może z grzeczności wypada, nie?
Dobra.
Ale nie wiem, tak śpieszę, czemu ty mnie nagrywasz?
Dzień dobry. Aktualnie jesteśmy w Szwecji. Ogólnie to przez ostatnie dni mało nagrywałam, bo też potrzebowałam takiego oddechu. Jutro mamy prom do Polski z Malmo do Świnoujścia i pozmienialiśmy właśnie trochę nasze plany, ponieważ W pierwszym zamierzeniu chcieliśmy jechać, w naszych takich pierwszych planach chcieliśmy jechać przez most ze Szwecji do Danii, zwiedzić Kopenhagę, a następnie jechać do Niemiec, zwiedzić Hamburg oraz Berlin i dopiero gdzieś potem wracać do Polski. Natomiast z paru względów pozmienialiśmy te nasze plany. Głównym <laughs> względem było to, że nasz maluch bardzo dużo je aktualnie oleju. I <laughs> no prawdopodobnie jest to spowodowane pierścieniami, które no, prawdopodobnie się no, zużyły. No i tak postanowiliśmy nie ryzykować i wracać powoli do Polski, żeby, no, moglibyśmy jechać i dolewać mu tego oleju, no ale stwierdziliśmy, że to nie ma sensu się gdzieś niepokoić, gdzieś potem wzywać lawetę, a tak powoli sobie będziemy wracać do Polski. Ja też 17 lipca będę miała rozmowę na studia, także gdzieś tak czasem warto po prostu odpuścić. No i co? Też w sumie fajnie to wyszło, ponieważ tej części Polski zachodniej, tak? Dobrze, zachodniej za dużo nie zwiedziliśmy, więc stwierdziliśmy, że to też będzie fajna okazja ku temu. Więc tak aktualnie na tym stoimy. Jesteśmy w Szwecji, w okolicach Malmo. Dzisiaj jedziemy do tego miasta, jutro, tak jak mówiłam, mamy prom. No i aktualnie już jesteśmy sami. Wczoraj pożegnaliśmy się z naszymi znajomymi, z Weroniką i Tomkiem, którzy pojechali już w inną stronę. Natomiast co, zapraszamy Was do dalszego zwiedzania. Jeszcze jakaś jedna miejscowość jest przed nami, także zobaczymy, co nas czeka. Okej, jedziemy do Landskrony. Landskrona, nie Landskrony, tylko Landskrona. Chyba tak się tam nazywa ta miejscowość. No i potem to jest w sumie taka ostatnia miejscowość przed Malmo. No i potem jedziemy od razu do Malmo na kemping. No i robimy sobie tam pranie, bo już potrzebujemy prania. Nawet chodzę w spodniach od Kuby, bo już <laughs> nie mam spodni, bo wszystko jest w praniu, że dzisiaj obowiązkowo już trzeba zrobić pranie. I może nam się uda też pozwiedzać Malmo. Także zobaczymy. Maluszek.
Nie no, kapie mi na nogę, no. Zimne kropelki.
Czemu ci kapie na nogę?
<laughs> No bo maluszek jest zły na mnie, że nie wiem na co.
To jest deszcz.
Tak. Że jechałem nim wczoraj w deszczu i że mu wczoraj było zimno i się nie miał dogrzać, to teraz na mnie kapie.
I kapie na nogi. A opowiesz trochę o maluszku?
Co, maluszku?
O, co się dzieje?
Nie wiemy do końca, co się dzieje. Przypuszczamy, że przedwcześnie skończyły się pierścienie, zużyły się.
Mhm.
No i pierścienie przepuszczają olej podczas pracy silnika lub tłoka, czy jak zwał, tak zwał. Nie jestem mechanikiem, więc też się na tym tak bardzo nie znam, tak przyznam. Ale w każdym razie najprawdopodobniej się skończyły pierścienie. No i maluszek dużo oleju wyrzuca górą odmą. My tam mamy taki zbiorniczek, bo to już kiedyś nam się tak działo, ale myśleliśmy, że to co innego. A bardzo możliwe, że już te pierścienie się kończyły, takiego od samego początku się kończyły. Tak jest z chińskimi częściami. I co? No i no... Maluch dużo wyrzuca oleju górą. Gdzieś tam po silniku sobie skapuje, albo zostaje w naszym zbiorniczku. No i musimy jechać i pilnować stanu oleju, no. Tak delikatnie może dojedziemy do domu. Ale z drugiej strony nie chcemy zatrzeć silnika, bo cały dół jest nowy, tylko góra jest niewymieniona, więc lepiej, jeżeli będzie tak źle, to weźmiemy z Polski lawetę. Ale ja jestem dobrej myśli, wierzę, że dojedzie. Maluszek zawsze jakoś tam dojeżdża do domu. Nie?
Tak jest.
Raz jeden przyjechał na lawecie do nas do domu, ale wtedy nie miał silnika, więc... <laughs>
Raz sam go też woziłeś.
Co?
Samą ramę, nie? Przywiozłeś.
No samą ramę wtedy przywiozłem. To było raz jedyny, co na lawecie przyjechał. Bo potem go na tej lawecie wywiozłem do pana, on założył silnik i wtedy już wróciłem.
Jesteśmy w Landskronie i idę właśnie zapłacić za parking i ogólnie bardzo mi się to podoba tutaj w Norwegii i w Szwecji. Na parkingu ma się aplikację, w sensie pobiera się aplikację, to się nazywa Easy Park. Tak to wygląda.
Każdy parking ma swój kod i też na tej aplikacji można znaleźć sobie parkingi. No i ogólnie patrzę potem na numer parkingu, to jest 822 221, to jest tutaj. Jesteśmy na tym parkingu. Klikam, że jestem tutaj. Wybieram sobie czas, ile tu będę. My sobie damy na 2 godziny, zapytam się. No i też na tej aplikacji od razu widać, ile parking kosztuje za godzinę albo więcej. Kuba, bierzemy na ile? Na 2 godziny?
No, tak mi się wydaje, nie?
Okej. No i klikam confirm. Tutaj są wszystkie moje dane wpisane i start. No i zaczęłam parkować. I tu mi ładnie odlicza, mogę dać, że już przestałam albo coś. No i automatycznie potem mi pobiera płatność z karty. Landskrona. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. Prawa miejskie otrzymała w 1413 roku, a nadał je król Danii, Norwegii i Szwecji Eryk Pomorski. W połowie XVI stulecia został wybudowany fort, na którym się teraz znajdujemy. O jego budowę zlecił duński władca Chrystian III. W lipcu 1677 roku miała miejsce bitwa pod Landskroną podczas wojny szwedzko-duńskiej 1675-1679, będącej częścią Wielkiej Europejskiej Wojny Francji z koalicją. W latach 1700-1721 podczas III wojny północnej do niewoli byli wzięci polscy żołnierze tutaj. Ogólnie to bardzo mi się to podoba tutaj, że jesteśmy w takiej miejscowości, można powiedzieć turystycznej, takiej bardzo zadbanej w ogóle, przygotowanej też pod to. I tutaj jest naprawdę bardzo mało ludzi. Czy nam się tak po prostu trafia, czy jak, ale no naprawdę te miejscowości są tak zadbane, że aż korci, żeby tu przyjechać. No i tak, bardzo mi się to podoba ogólnie.
Ale
Co?
Z wieży sfery.
Dzisiaj jest, kochani, niedziela, więc leci rosół. Rosół z kury. Bez kury. Smacznego.
Smacznego.
Rosół z kury, bez kury.
Przeranżować przyczepę i to możemy szóstkę sobie rozpisać.
Jedziemy do Polski.
Jadę się na prąd. Dobra. Tu w prawo jest, nie? Czekaj.
Check-in, tak jest. Jedziesz tak?
Tak mi się wydaje właśnie.
O, przejechałeś.
Świnoujście. BD. Polska nie mam wiedzieć. Świnoujście. A, BD. A nie mam stanąć.
Będę nie mam pojęcia. Nic nie pisali tam. Wszystko prowadzi do tych samych bramek, więc... O. Jak się czujesz, że wracasz do Polski?
Nie wiem, tak. Cieszę się, że dojechaliśmy. Ale ja tam mogę dalej podróżować.
Podróżujemy po Polsce.
Tak jest. Jedziemy do Muzeum Motoryzacji. Zaprezentować naszego maluszka. Damy go do muzeum?
Nie.
Nie, jeszcze stworzę historię.
Tylko niech jeździ.
Jeździ.
Ale pluje olejem.
No i co z tego, ale inne auta teraz obecnie może by nie przejechały tyle.
Ale jeździ. No.
Mhm. A tu tak jakoś to idzie. Właśnie zastanawiałem, jak to jest tutaj.
Tak.
Czy jak, bo od metrów.
Od metrów się liczy cena, czyli jak pan ma zestaw, to razem.
No dobra, a zestaw jak będę miał do 6 metrów, to też mogę kupić do 6 metrów? Aha.
A to nie przekracza 6 metrów?
Kurwa, 6 metrów właśnie mam. Ale ja nie wiedziałem, a tam pisało przyczepa, to kliknąłem przyczepę.
No właśnie, jak nie przekracza 6, no ja wiem, te piktogramy są takie trochę niekoniecznie. Tutaj bilety, klucze do kabiny, tutaj jest informacja na temat posiłków, po polsku też, proszę bardzo.
Dobra.
I jedziemy linia numer 8, 9 albo 10, to pan znajdzie sobie miejsce, tak?
Dobra, super, dzięki wielkie.
Następnym razem tak, tyle ile metrów pan ma, tyle pan kupuje.
Okej, okej.
A jak coś nie wiadomo, zawsze można zadzwonić albo napisać maila, to my się staramy zawsze.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wiem, że przepłaciliśmy.
Strasznie. No ale jak nie wiedziałeś w sumie. Wiedziałem.
Tyle, ile masz metrów, tyle masz kupić. No i chyba tam też mnie nie pytali. Czy może?
Oni robią to i tak z zapasem.
No ale z zapasem, wiesz, ułożyć auta się nie da, bo wiesz, ten waży tonę, a my ważymy 600, no bo tam był już. Ciekawe to jest. To jest wielkie. To są dwa. Tu?
No tak. Tak to jest, nie?
No. Ludzie nawet jak znają maluchy, to je znają włoskie w Europie.
Maluszce dla ludzi. Tak.
A Polacy byli na tyle specjalistami, że produkowali do nich wszystkie specjalne różne rzeczy.
No bo we Włoszech to nie było potrzebne.
Super, nie? Tu?
Cabins info. Tu, musisz nacisnąć. Dziwne babci. Uuu.
O!
Jak na statku kosmicznym.
No.
Wzięliśmy tym razem kajutę, słuchajcie, będziemy płynąć 9 godzin. A więc stwierdziliśmy, że wolimy trochę więcej zapłacić i nie spać na stołkach. Ale przynajmniej, no, w łóżku.
Zapłaciliśmy teraz tylko mniej niż za pierwszy prom.
Tak?
Tak. Za pierwszy prom zapłaciliśmy 800.
No to dużo.